Co wywołuje w Was uśmiech?
Lubię grać w klasy. Widok kota. Jeżdżenie na rowerze.
Śnieg. RC bardzo.
Powiedzcie sobie coś miłego.
Jesteś fajna.
Ja ciebie lubię. Bardzo cię lubię, bo jesteś uśmiechnięta. Bardzo cię lubię, bo codziennie przychodzisz do szkoły.
Bardzo cię lubię, bo mi pomagasz.
Bardzo cię lubię, bo się ze mną bawisz na każdej przerwie.
Bardzo cię lubię, bo bawisz się ze mną na przerwach. Bardzo cię lubię dlatego, że mi pomagasz. Bardzo cię lubię, bo przychodzisz codziennie do szkoły.
Lubię cię.
Jesteś zabawny. Jesteś moją najlepszą przyjaciółką.
A ty moją. Lubię cię.
Ładnie dziś wyglądasz.
Lubię Was, bo jesteście bardzo koleżeńskie.
Uwielbiam was za to, że się przyjaźnimy. Kocham was, bo jesteście sigmami.
Za co lubicie szkołę?
Lubimy swoją szkołę za kolegów.
Za koleżanek. Lubię szkołę za to, że mamy dobrych nauczycieli i mamy dobre zachowania, oceny.
Uwielbiam moją szkołę za to, że jest fajna, zwariowana i szalona.
Bardzo lubimy naszych przyjaciół i nauczycieli.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Życzliwości.